Rozpoczęliśmy od wczoraj, to jest od dnia drugiego lutego, spotkaniem przy kawie i na słodko. O jedenastej trzydzieści pierwszy trening w terenie, godzina trzynasta trzydzieści obiad, godzina szesnasta drugi trening z piłkami na stadionie, o godzinie dwudziestej, o dziewiętnastej kolacja, dwudziesta trzydzieści trening na siłowni, zakończony wypoczynkiem małym w saunie. Także jak widać, dzień dosyć pracowity, był to pierwszy dzień zgrupowania. Pozostałe dni będą wyglądały podobnie, trzy treningi dziennie, oczywiście o różnym natężeniu. Jest wiele do zrobienia, zawodnicy są bardzo zadowoleni z warunków, jakie mają, z pracy, jaką wykonują. Cieszy ta postawa, cieszy ich zadowolenie, bo cóż może być przyjemniejszego dla trenera, jak przyjemność z treningu i obserwacja zawodników, że autentycznie pracują i, i mają to zadowolenie. Jeżeli chodzi o ilość zawodników, w tej chwili przebywa osiemnastu zawodników na zgrupowaniu. Pod koniec tygodnia dojedzie dwójka, która niestety nie załatwiła zwolnienia z pracy, to jest Byczkowski i, i Sychowski. I na tę chwilę jest dwudziestu zawodników w pierwszym zespole. Myślę, że ta kadra będzie przygotowywać się do rozgrywek i ta kadra podejmie rękawice, żeby jak najlepsze wyniki osiągnąć wiosną. Bardzo wierzę w to, że to się uda i zespół będzie się dosyć ciekawie prezentować.
Dobra, dobra, bo ja do roboty.